Krótko kilka informacji o tym, czym się będzie Sejm zajmował na tym czterodniowym posiedzeniu. Czterodniowe nie tylko dlatego, że przerwa i spotykamy się po raz kolejny we wrześniu, ale również dlatego, że pracujemy równolegle z Senatem i jesteśmy umówieni na taką pracę, żeby przez nasze piątkowe głosowania popołudniowe opracować to wszystko, co Senat prześle po naszych jutrzejszych głosowaniach. A więc mam nadzieję, że nic nie zostanie nam na tę przerwę, że zaległego, że będziemy w stanie sprawnie ten proces przeprowadzić. Między innymi dzisiaj jeszcze będę o tym mówił chwilę, ustawa o Trybunale Konstytucyjnym i jej ustawa wprowadzająca, bardzo ważna ustawa z pakietu tych ustaw, które mają na celu przywrócić w Polsce praworządność. Jak głęboki jest kryzys Trybunału Konstytucyjnego, to wszyscy wiemy, nie ma potrzeby o tym mówić. Będzie również, mam nadzieję, ostatni akcent tak zwanej komisji Lex Tusk. Chcemy na tym Sejmie rozpatrzeć i mam nadzieję przegłosować ostatecznie zniesienie tej ustawy, która komisję tę powołaną w zasadzie po nic, bo tak trzeba dzisiaj powiedzieć, zlikwiduje. Będzie ustawa, która jest realizacją prawa Unii Europejskiej o dochodzeniu roszczeń w postępowaniu grupowym, informacja o specjalnych strefach ekonomicznych, projekt sołtysowego, czyli dodatku wypłacanego tym, którzy tę zaszczytną funkcję pełnią. Jutro zajmiemy się ustawami, które akurat w ubiegłym tygodniu przeszły przez Radę Ministrów. To jest ustawa o rehabilitacji zawodowej i zatrudnianiu osób z niepełnosprawnością, ustawa o świadczeniach finansowych dla medalistów olimpijskich, jest ustawa, zmiana ustawy o dokumentach publicznych i nie można wykluczyć, że tutaj mam spięte akurat środę z czwartkiem w sposób, to się troszeczkę pomyliło, może dojdę za chwilę jeszcze do tego, co będziemy robili w czwartek, natomiast w środę zajmiemy się jeszcze uchwałami rocznicowymi. 2025 rok Sejm zdecyduje, czy będzie między innymi rokiem Antoniego Słonimskiego, Stefana Żeromskiego, Olgi Boznańskiej czy Tysiąclecia Królestwa Polskiego. Będziemy mieli też uchwałę w sprawie żołnierzy i funkcjonariuszy strzegących granicy Rzeczpospolitej. Mam nadzieję, że wybierzemy w środę komisję, nową sejmową komisję do spraw dzieci i młodzieży, bardzo dzisiaj potrzebną. Cały czwartek w zasadzie, albo większość czwartku to będzie absolutorium z wykonania budżetu dla rządu. Będzie również informacja o działalności Narodowego Banku Polskiego. I jeżeli wszystko pójdzie dobrze, to w czwartek również zajmiemy się tak zwaną rentą wdowią po południu, która ostatnio też wiele zainteresowania ze strony państwa budzi. W piątek, drodzy państwo, mamy sytuację, że tak powiem, modułową. Jeszcze nie wiemy, jak to się skończy. To zależy od tego, co będzie się działo na komisjach. Dlatego że wstępnie zakładamy, że będzie sprawozdanie Krajowej Rady Radiofonii i Telewizji rano o działalności Rady Mediów Narodowych. Dla państwa wiadomości stoczyłem korespondencję z panem przewodniczącym Czabańskim, który uznał, że Nie chce mu się przyjść, jak rozumiem, do Sejmu informować o działalności Rady Mediów Narodowych, mimo że to Kancelaria Sejmu utrzymuje Radę Mediów Narodowych. Wysłałem do pana Czabańskiego kolejne pismo w tej sprawie. Pan Czabański stoi na swoim stanowisku. My nie będziemy się oglądać na pana Czabańskiego i ta informacja Sejmowi zostanie przedstawiona. Będzie na sali, czy nie będzie. Ponadto mamy tutaj projekt, który zgłosił PiS, zmiana ordynacji podatkowej. Chodzi o to, żeby inaczej rozłożyć terminy przedawnień w postępowaniach skarbowych. Natomiast dlaczego powiedziałem o tym module? Dlatego, że może się zdarzyć i liczę na to, że się zdarzy, że w piątek rano będziemy mieli niejawną część Sejmu, która tym razem skutecznie zajmie się moim wnioskiem o odwołanie dwóch członkiń Państwowej Komisji do Spraw Pedofilii. Ten wniosek został rozbudowany i część jawna, i część tajna. Prowadzimy już rozmowy ze wszystkimi siłami politycznymi w tej sprawie. Sprawa jest bardzo delikatna, materiały liczą ponad 100 stron. Jeżeli w czwartek po południu komisja, obradując w tej sprawie, dojdzie do konkluzji, to będziemy mieli przesunięcie grafiku w piątek i zaczniemy od Sejmu niejawnego, na którym rozpatrzymy ten wniosek tak, żeby móc go odpowiednio po południu wygłosować. To tak z grubsza, natomiast oczywiście pewnie Państwo jesteście lepiej zaznajomieni z harmonogramem pracy Izby niż nie jeden poseł, więc jeżeli będziecie mieli jakieś szczegółowe pytania, to na pewno je zadacie. Ja jeszcze odniosę się do paru kwestii, o które pytaliście w swoich listach i wiadomościach oraz o których w mediach głośno. Pierwsza to oczywiście sprawa immunitetu pana posła Romanowskiego. Z mojej perspektywy, z perspektywy Sejmu, sprawa jest jasna. Immunitet poselski pana posła Romanowskiego został uchylony, został uchylony skutecznie. Została wyrażona zgoda na jego zatrzymanie i tymczasowe aresztowanie. Mamy bardzo jasną ocenę Biura Ekspertyz i oceny skutków regulacji, która stwierdza, że ta czynność podjęta przez Sejm jest nieodwracalna. I w zakresie tych zarzutów, które prokuratura przedstawiła panu posłowi, nie trzeba będzie podejmować w Sejmie żadnych innych czynności. Decyzja zapadła, sprawa jest rozstrzygnięta. Oczywiście sama sprawa jest, jak państwo wiecie, dyskusyjna. No jeżeli co innego mówi profesor Coli, co innego profesor Łętowska, mówiąc z grubsza, to znaczy, że mamy do czynienia rzeczywiście z poważnym zagmatwaniem prawnym. Ja tylko tak po ludzku mogę powiedzieć, że takie moje ludzkie poczucie sprawiedliwości autentycznie się burzy, gdy czytam, czy słyszę, że jeden poseł, który pół roku temu przez parę dni brał udział w jakimś posiedzeniu jednego z organów Rady Europy, nagle nie może być pociągnięty do odpowiedzialności za nic do września kolejnego roku. Tak? Znaczy, to mi się po prostu nie chce zmieścić w głowie. Żaden Kowalski i żaden Nowak nie byłby tak traktowany. To albo politycy to święte krowy, które mogą chować się za immunitetami zawsze, kiedy przyjdzie im na to ochota i traktowani są tak jak cesarze czy arystokracja krwi, albo mamy demokrację. I jeżeli ktoś jest o coś podejrzany przez organ państwa, to powinien się z tego przynajmniej wytłumaczyć. I tego powinna wymagać elementarna sprawiedliwość i poczucie przyzwoitości. Jest kłopot z tym, jak Rada Europy rozumie swoje kompetencje w zakresie immunitetów. Ja chętnie takie rozmowy z Radą Europy, z jej przewodniczącym podejmę, wykazując to, o czym Państwu już mówiłem. Mamy do czynienia z poważnymi zarzutami, zorganizowana grupa przestępcza, mnóstwo pieniędzy w cudzysłowie przewalonych. Ale zobaczcie, co by było, gdybyśmy mieli morderstwo, zdradę stanu. I co też mamy czekać, aż pan Rusopulos zechce zwołać zgromadzenie na wrzesień albo na styczeń, żebyśmy mogli cokolwiek w kraju z tym zrobić? Gdzie tu jest poczucie sprawiedliwości? Musimy mieć tutaj bardzo jasne zdanie i takie zdanie mamy. Renta wdowia, w temat, który wracał, to jest ten projekt obywatelski, wiecie Państwo, który przeszedł już przez komisję. Rząd się wczoraj nad nim zastanawiał. Otrzymałem wczoraj pismo od ministra Berka, który prosił, żeby poczekać z procedowaniem tej ustawy do momentu, kiedy będziemy mieli stanowisko rządu w tej sprawie. Okazało się po południu, że to stanowisko dziś najprawdopodobniej zostanie wypracowane, że zostało to dogadane i w związku z powyższym wstępnie zaplanowaliśmy na czwartek po południu procedowanie tej ustawy w Sejmie. To jest ustawa bardzo obciążająca dla finansów publicznych. To jest ustawa, która rodzi bardzo poważne konsekwencje dla systemu emerytalnego, dla solidarności międzypokoleniowej. Nie mówię, że niepotrzebna, natomiast mówię, że bardzo kosztowna i w związku z powyższym ta dyskusja na sali też pewnie będzie żywa, co najmniej można powiedzieć. Tutaj też tę ustawę bardzo mocno wspiera Lewica. Ja mogę powiedzieć w imieniu też swojego środowiska politycznego Polski 2050, że tak jak Lewica mocno wspiera rentę wdowią, tak my jako Polska 2050 nie odpuścimy tematu składki zdrowotnej. Jeżeli się okaże też, że koszty tych dwóch rzeczy są porównywalne, czyli renta wdowia będzie kosztowała mniej więcej tyle, ile będzie kosztowało, czy mogłoby kosztować doprowadzenie do sprawiedliwego wymiaru składki zdrowotnej, to jeżeli było na to, to i na to też musi się w rządzie znaleźć i będziemy tutaj twardymi rzecznikami tego rozwiązania, które powinno wreszcie wejść w życie i zacząć ratować polskie firmy, polskich przedsiębiorców, ale też polskich pracowników, bo ta sprawa dotyczy wszystkich. O tym będziemy też dyskutować w Sejmie. Polityka wróciła do Sejmu, proszę Państwa, po 20 paru latach. Wszystko się tutaj teraz uzgadnia. To tutaj dzisiaj decydujemy o tym, kto poprze jaką ustawę, kto będzie za czym, jakie poprawki zostaną wprowadzone. Tego dawno ta Izba nie widziała. Słyszę, że znowu wiele jest rozmowy, mamy dzisiaj manifestację przed Sejmem w sprawach ustaw dotyczących prawa aborcyjnego.
Słyszałem, że pani poseł Żukowska dzisiaj chce się ze mną spotkać. Ja mam, jak państwo wiecie, pewną tradycję spotkań już z panią poseł Żukowską w sprawach dotyczących aborcji czy ustaw aborcyjnych. Niektóre z tych spotkań kończą się dynamicznymi sformułowaniami. Mam nadzieję, że tym razem też będzie to dobre spotkanie. Oczywiście, jeżeli wnioskodawczynie zechcą, żeby ten projekt ustawy depenalizacyjny został złożony raz jeszcze, to on będzie normalnie w Sejmie procedowany. Tylko zwracam państwa uwagę, że będzie musiał przejść całą drogę od początku, bo będzie musiał przejść ocenę formalną, będzie musiał następnie być czytany po raz pierwszy na Sejmie, bo jest to zmiana kodeksowa, później trafić do komisji, którą w międzyczasie będziemy musieli przebudować formalnie, dlatego że ta komisja została powołana do konkretnych czterech numerów druków, do bardzo konkretnych czterech ustaw i teraz, żeby rozpatrywać jakiś inny, musimy zmienić jej zakres kompetencji. Ale oczywiście, jeżeli będzie taka wola wnioskodawczyń, to oczywiście to zrobimy. Ja natomiast uważam, że może warto by było, skoro z tym, albo równolegle prowadząc te procesy, wrócić do tego projektu, który myśmy jako Trzecia Droga położyli. Ja wiem, że on nie zadowala, że to nie jest to, do czego się dąży, ale może choć ten krok moglibyśmy zrobić, a może jakoś połączyć ze sobą te dwa projekty i poszukać większości w tym Sejmie, bo innego Sejmu nie będziemy mieli. A musimy rozwiązać realne problemy, które dzisiaj, ale nie dzisiaj, od 20 roku tak naprawdę przed nami stoją. Składka zdrowotna, o tym już powiedziałem, Komisja do spraw pedofilii, o tym już powiedziałem. Może jeszcze tylko na koniec krótko o dwóch rzeczach, a więc jak wiecie państwo, pani sędzia Krystyna Pawłowicz wezwała mnie do publicznych przeprosin za złożenie na nią doniesienia do prokuratury. Zażądała też konferencji prasowej dla wszystkich mediów. Mam jakąś taką potrzebę doprecyzowania ze strony pani sędzi Pawłowicz, czy wszystkie media to mają być tylko media krajowe, czy też mamy zwrócić się w ogóle do wszystkich mediów funkcjonujących w naszym wszechświecie, a więc poprosić o obecność przedstawicieli mediów nowozelandzkich, zwrócić się do naszych kolegów, koleżanek z Chile. Nieprecyzyjnie to zostało sformułowane, więc mam nadzieję, że zostanie doprecyzowane. Pani Pawłowicz w tym piśmie bardzo precyzyjnie mówi, jak mam wyglądać, co mam mówić, czego mam nie mówić, ile to wszystko ma trwać. Bardzo lubię, kiedy rzeczywistość jest poukładana. Przywykłem też do tego, żeby być dowodzonym przez kobiety, więc nie ma tutaj też nic, co specjalnie mnie zaskakuje. Natomiast zwrócę tylko uwagę, że pismo pani Pawłowicz jest o tyle kuriozalne, że zwraca ona moją uwagę, czy zarzuca mi to, że wytknąłem ją jako przewodniczącą składu, natomiast pominąłem wszystkich tych sędziów, którzy razem z nią wydawali to postanowienie o nałożeniu kary na posła Pawła Śliza, chronionego niewzruszalnym immunitetem materialnym. To jest artykuł 105 ustęp 1 Konstytucji. Rozumiem, że pani Krystyna Pawłowicz, pani sędzia Pawłowicz składa tym samym doniesienie na swoich kolegów. Ja już nie będę składał na nich doniesienia. Rozumiem, że skoro ona złożyła doniesienie, to prokuratura krajowa będzie wiedziała, co z tym robić, a całe to zamieszanie pokazuje raz jeszcze, jak bardzo potrzebujemy wreszcie Trybunału Konstytucyjnego, który będzie zajmował się normalną robotą i załatwiał sprawy ważne dla ludzi, a nie rozwiązywał problemy ambicjonalne czy emocjonalne niektórych byłych polityków Prawa i Sprawiedliwości. Ostatnia rzecz, o której wspomniałem, nareszcie na Komisji Regulaminowej, Immunitetowej i Spraw Poselskich, z czego się bardzo cieszę, jutro pierwsze czytanie zgłoszonego przez Prezydium Sejmu projektu zmian w regulaminie Sejmu, w tych, które wprowadzają konsultacje, o których już Państwu mówiłem, które otwierają proces legislacyjny, wszystkie poprawki jawne, kto złożył, dlaczego złożył, wszystko dostępne w internecie. Mam nadzieję, że będziemy w stanie z tym z kopyta ruszyć. Na tym Sejmie też Prezydium Sejmu podejmie decyzję, czy chce takiej procedury, o której wam już mówiłem, wyłaniania kandydatów na sędziów Trybunału Konstytucyjnego, która będzie uwzględniała głosy wszystkich środowisk, stworzy specjalną komisję i która przedstawi Prezydium Sejmu ostatecznie tych 8 kandydatów, z których Prezydium wybierze 4, bo jak już Państwu mówiłem, w tym roku trójka sędziów Trybunału Konstytucyjnego kończy swoje kadencje, na początku przyszłego roku jeszcze jedna osoba i Sejm będzie musiał tego wyboru dokonać. To tyle ode mnie. Widzę, że Państwo już po prostu usychają z niecierpliwości, żeby zasypać mnie gradem pytań. Grad będzie niewielki, nawałnica krótka, bo zaraz muszę iść na prezydium, ale spróbujmy.
Tak, panie marszałku, mamy 5 minut na pytania, więc
Dokładnie.
5 minut to jest cała wieczność.
prosimy o jedno pytanie od każdej redakcji.
Bardzo szybciutko, Adrian Borecki, Telewizja Republika.
Dyscyplinę w tym zakresie.
Panie marszałku, pytanie o pana koalicjanta tego bliższego, czyli o PSL. Jak pan oceni ataki na polityków PSL-u, na Władysława Kosiniaka-Kamysza? No i czy będzie pan wpuszczał na teren Sejmu Martę Lempart, która wczoraj paraduje z środkowym palcem, no i wywiesza wulgaryzmy, bo dobrze wiemy.
Ale do mnie z środkowym palcem wczoraj?
Nie, no wczoraj przed drzwiami PSL-u tak brzydko się zachowała moim zdaniem i myślę, że wielu osób.
Aha.
No i ten napis też, co myślę, że zwolenniczki aborcji wyjaśniły, co oznacza 5 gwiazdek i 3 koniczynki. No chyba to nie jest miejsce polski parlament na tego typu zachowania. Czy będzie pan wpuszczał dalej Martę Lempart do Sejmu? No i pytanie o składkę zdrowotną, czy podtrzymują panowie, szybciutko, o składkę, czy wyjdziecie z koalicji, jeżeli nie zostanie ona wprowadzona?
Jedno pytanie, panie redaktorze. Jedno pytanie, panie redaktorze.
Dziękuję.
Zawsze niezwykle wysoko ceniłem pana rolę jako arbitra elegancji, kultury, stylu i parlamentaryzmu, którą to opinią w niewzruszony sposób cieszy się pan. Nie rozumiem tych, którzy sądzą inaczej i którzy dają panu to odczuć czasami w dotkliwy sposób. Natomiast jeżeli chodzi o to, że ktoś krytykuje PSL za ich głosowanie, są różne formy wyrażania swojego niezadowolenia. Ja, jeżeli chodzi o używanie palców ręki, wolę używać całej ręki, całej dłoni, żeby komuś tę dłoń podawać. Rozumiem, że niektórzy mają preferencję, żeby używać tylko jednego z palców, a ja tego gestu tutaj nie pokażę, żeby nikt mnie nie oskarżył o to, że poprawiam sobie makijaż.
To nie tak powinna wyglądać debata. Ja ten środkowy palec widziałem też pod swoim adresem, widziałem filmiki nagrywane kilka miesięcy temu w marcu pod swoim gabinetem. To nie jest język, który przekona kogokolwiek z posłów, którzy się zawahali, którzy zagłosowali przeciw, którzy wstrzymali się od głosu, a rozumiem, że to ma być celem, tak? To znaczy my mamy szukać dzisiaj większości. W ten sposób większości się nie znajdzie. Rozumiem emocje, ale wszystkie emocje powinny być w mojej ocenie poddane paradygmatowi skuteczności. Przekonasz tego posła, czy nie przekonasz? Jeżeli będziesz stał wobec niego, krzycząc z wyciągniętym środkowym palcem, obrażając go na mnóstwo sposobów, to na pewno go nie przekonasz i nic się w tej sprawie nie zmieni. To tyle mojego komentarza. Natomiast jeżeli pyta mnie pan, czy będę bronił Władysława Kosiniaka-Kamysza, proszę pana, jak niepodległości. To nie tylko mój koalicjant, ale również przyjaciel, to wspaniały, zacny człowiek. Natomiast proszę mi wierzyć, jego małżonka, określając go kiedyś mianem pewnego drapieżnika, wie, że potrafi też pokazać pazury, więc powiedziałbym z angielska don't mess with Władek, a dla tych, którzy językiem Szekspira nie władają, nie zaczynajcie z tygryskiem. A mówiąc zupełnie poważnie, to mam wrażenie, że ta sprawa będzie nam towarzyszyła przez najbliższe miesiące i klucz do jej rozwiązania, i o tym mówiłem też przedstawicielom tego środowiska, przedstawicielkom komisji, wszystkim, którzy chcieli słuchać, wiedzie przez normalne, spokojne rozmowy z jednym posłem po drugim, bo zabrakło do większości kilku głosów. I dzisiaj z nimi, z tymi, którzy jeszcze mają wątpliwości, trzeba rozmawiać, żeby swoją decyzję może zweryfikowali. To jedyny klucz. Spektakularne pokazywanie środkowych palców nic nie zmieni.
Dziękujemy.
Składka zdrowotna, będziemy o nią walczyć w koalicji. Ta koalicja jest gwarantem tego, że to się może udać i nie będziemy ryzykować tego, że może powstanie jakaś inna koalicja, w której to się uda lub nie. W tej to się uda. Zapewniam pana, będziemy robić wszystko, żeby tak się stało.
Panie redaktorze.
Dzień dobry, Rafał Tuszyński, redakcja ekonomiczna PAP. A propos kosztownych projektów ustaw, czy Klub Polska 2050 poprze kredyt na start, bo tutaj sporo kontrowersji się.
Kredytu 0% nie poprzemy, to od razu mówię, nic się w tej sprawie nie zmieniło. Jeżeli ta propozycja będzie ewoluować w jakiś sposób, który doprowadzi do tego, że będzie bardziej sprawiedliwa, pojawią się formy rzeczywiście realnego wsparcia budownictwa społecznego, na którym nam bardzo zależy, to tak, ale uważamy, że rozwiązania, które zapewnią prosty przepływ pieniędzy państwowych do deweloperów, to nie jest najlepsze rozwiązanie, z którym dzisiaj moglibyśmy mieć, bo od tego nie będzie większej podaży mieszkań. Od tego będzie przedłożenie rozwiązania tego problemu na lata.
Dzień dobry, Kacper Wróblewski, RMF FM. Panie marszałku, ja się chciałem zapytać, bo przed nami ta przerwa wakacyjna. Czy w czasie tej przerwy albo przed przerwą planowane jest spotkanie liderów koalicji? Bo jak wiemy, ostatnio działo się sporo.
Mam nadzieję.
No i pan zapowiadał, że chciałby wnioskować o te comiesięczne spotkania i czy rozmawiał pan z premierem?
Na razie one się nie odbywają w takim cyklu. Odbywa się gęściej, częściej cała runda spotkań bilateralnych, to muszę przyznać, i takich w cztery oczy. Natomiast ja, jak będę się widział z premierem, mam nadzieję, że będę się widział.
Jeszcze w tym tygodniu. Będę cały czas naciskał na to, że musi być takie operacyjne ciało, które co tydzień, nie na naszym poziomie liderów, ale na poziomie odpowiedzialnych osób, szefów klubów, nie wiem, przewodniczących partii, wiceprzewodniczących, które ogarnia sprawy, ustawia procesy. Bez tego będzie nam trudno jechać dalej w tym czasie, który już nie jest czasem stricte kampanijnym, kiedy to wszystko działało inaczej. Ale no, ja pewnie będę się widział i z premierem, i z marszałkiem Czarzastym, i z Władysławem Kosiniakiem-Kamyszem. Tam idzie wicemarszałek Niedziela, która nawet na mnie nie spojrzy, a serdecznie ją pozdrawiam, wita się z posłem Ziejewskim. To mówię dla państwa, państwo patrzą w moją stronę, a tam się dzieje całe sejmowe życie. Ale odpowiedziałem na pana pytanie.
Panie marszałku, ostatnie pytanie.
Tak, ostatnie pytanie, albo przedostatnie, zobaczymy, jak mi pójdzie.
Magdalena Pernet, Polsat News. Panie marszałku, pytanie o aborcję. Jeżeli chodzi o to spotkanie z Anną Marią Żukowską, o której dzisiaj godzinie?
Nie wiem.
Czy znajdzie się przestrzeń dzisiaj na to spotkanie?
Nie wiem. Nie wiem. Przeżywam to od wczoraj, kiedy pani poseł Żukowska zapytała mnie, czy dzisiaj znajdziemy czas na spotkanie. Powiedziałem, że oczywiście i widzę, że zrobiło się tego takie wydarzenie medialne, jakby co najmniej, już nie powiem, kto spotykał się z kim, bo w metaforach mogę pójść za daleko. Natomiast oczywiście, że się spotkamy. Ja nie mam żadnego kłopotu, żeby z panią posłanką Żukowską się spotkać, wysłuchać, co ma do powiedzenia. Z tego, co wiem, to tam jest dość szerokie porozumienie i posłanek Lewicy, i posłanek Polski 2050, i Koalicji Obywatelskiej. Moje stanowisko jest jasne. Na pewno niczego nie będziemy tu blokować. Jeżeli panie zechcą złożyć projekt jeszcze raz, ja podzielę się swoimi sugestiami, co mogłoby zwiększyć polityczne prawdopodobieństwo jego złożenia. Natomiast formalnie tu nie będzie żadnej obstrukcji. Oczywiście, że się spotkamy. Nie wiem, o której. Dzień jest dynamiczny. Dopiero zaczynamy Sejm. Wszystko się jeszcze może poprzestawiać. No ale nauczony doświadczeniem spotkań z panią posłanką Żukowską mogę tylko powiedzieć, obserwujcie Twittera.
To szybciutko tylko jeszcze dopytam w tej samej kwestii.
Niech tutaj redaktor.
Jeżeli Lewica złoży ponownie ten projekt, kiedy może odbyć się głosowanie nad nim? Czy to będzie jakoś od razu po wakacjach? I jak pan sądzi, czy PSL do tego czasu trochę mogą się tam głosy inaczej rozłożyć niż ostatnio?
Tego nie wiem, bo to trzeba by było... PSL mówił, relator Refera, ja nie wiem, czy tak było, mówię, co słyszę. Nikt nie wykonał z nami takiej naprawdę głębokiej politycznej pracy. Nikt nie przyszedł i nie porozmawiał jak partia z partią, jak ugrupowanie z ugrupowaniem. Były rozmowy z posłami, więc może trzeba takie rozmowy odbyć. Nie wiem, bo ja się tym nie zajmuję. Natomiast może się wydarzyć wszystko, głosowanie na pewno nie będzie teraz. Nie wiem, czy na pierwszym, czy na drugim wrześniowym Sejmie, czy później, dlatego że, drodzy państwo, my musimy przejść cały proces. Sprawdzenie, jeżeli ten projekt zostanie złożony teraz, sprawdzenie formalne to nie będzie kłopot. Trzeba będzie dać to na Sejm, będzie musiało odbyć się pierwsze czytanie, pewnie będą wnioski o odrzucenie w pierwszym czytaniu, trzeba będzie przejść to głosowanie, trzeba będzie to skierować do komisji, zmieniając po drodze komisję, a później komisja będzie musiała wydać swoje sprawozdanie na ten temat, a więc to już, jak państwo widzicie, to są tygodnie, a nie dni, więc obstawiam głęboką jesień, ale nie powiem pani na którym posiedzeniu.
Szanowni Państwo, za 7 minut zaczyna się posiedzenie Sejmu.
Muszę iść na prezydium, naprawdę, słuchajcie.
Przepraszamy, będą jeszcze.
No to, ale szybciutko, to powiem jednym zdaniem tak lub nie.
Dzień dobry. Tak, Jan Piotrowski, TVN24. Nie śmiałbym paraliżować prac Sejmu. Czy pismo pana posła Ardanowskiego o wyjściu z klubu już dotarło na biurko pana marszałka? A jeżeli tak, to czy to oznacza, że on ten klub opuścił? Dziękuję.
Od razu odpowiadam, nie dotarło. Nie dotarło. Pan poseł Ardanowski wychodzi z PiS-u od jakichś kilku tygodni, o ile dobrze pamiętam. Z mojej perspektywy marszałka cały czas w nim jest. Natomiast rozumiem, że w mediach to inaczej wygląda. No, jak zaczął wychodzić, to pewnie kiedyś wyjdzie, tak? Sprawy zaszły już za daleko, ale trudno mi powiedzieć, na jakim etapie przedpokoju, którym wychodzi na wolność, na zewnątrz jest. Dziękuję bardzo.
Dziękujemy bardzo.